Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w myśl artykułu sto osiemdziesiąt cztery ustęp trzy punkt jeden Regulaminu Sejmu wnoszę o krótkie przerwanie posiedzenia Sejmu, aby dać szansę, dać szansę prezesowi największej partii na tej sali, prezesowi Kaczyńskiemu, aby przeprosił miliony Polaków, które obraził w ostatni weekend. Niech pan, panie prezesie, przeprosi tych Polaków, których nazwał pan gorszym sortem, dzieląc znów, jak za starych czasów, ludzi na gorszych i lepszych. Niech pan przeprosi tych Polaków, o których mówił pan, że mają niesprawne głowy i niesprawnie myślą tylko dlatego, że nie popierają pańskiej partii. Niech pan przeprosi Polaków za wszystkie obraźliwe i pełne pogardy słowa. Chcę panu przypomnieć, wszyscy Polacy, wszyscy Polacy zasługują na szacunek rządzących, a ludzie honoru potrafią powiedzieć słowo przepraszam. Dziękuję.